Henryk Sienkiewicz, Krzyżacy, rozdział jedenasty Drugiego dnia po przyjeździe do Bogdańca Maćko i Zbyszko poczęli rozglądać się po swojej starej siedzibie i wkrótce dostrzegli, iż Zych ze Zgorzelic miał słuszność mówiąc, że z początku dokuczy im bieda niemała. Z gospodarstwem szło jeszcze jako tako. Było kilka łanów obrabianych przez chłopów dawnych albo świeżo osadzonych przez opata. Niegdyś bywało w bogdańcu uprawnej ziemi daleko więcej, ale od czasu, gdy w bitwie pod płowcami ród gradów wyginął prawie do szczętu, zbrakło rąk roboczych, a po napadzie śląskich Niemców i po wojnie grzymalitów z nałęczami, żyzne niegdyś niwy bogdańskie pozarastały po większej części lasem. Maćko nie mógł sam dać rady. Próżno chciał przed kilkunastu laty przyciągnąć wolnych kmieciów z krześni i puścić im ziemię za odsepy. Ci bowiem woleli siedzieć na swoich własnych lechach, niżli uprawiać cudzy zagon. Przywobił jednak nieco ludzi bezdomnych. W różnych wojnach wziął kilkunastu jeńców, których pożenił, osadził po chatach i w ten sposób wieś poczęła się dźwigać na nowo. Ale trudno mu to szło, więc gdy zdarzyła się sposobność zastawu, zastawił Maćko skwapliwie cały Bogdaniec, mniemając naprzód, że możnemu opatowi łatwiej będzie zagospodarować ziemię, a powtórę, że tymczasem jemu i Zbyszkowi wojna przysporzy ludzi i pieniędzy. Jakoż opat rządził sprężyście – Siłę roboczą Bogdańca powiększył o pięć rodzin chłopskich, stada bydła i koni pomnożył, a przy tym zbudował śpichlerz, chruścianą oborę i takąż stajnie. Natomiast nie mieszkając stale w Bogdańcu, o dom nie dbał. I Maćko, który marzył czasami, że wróciwszy zastanie go otoczonym rowem i często kołem, zastał wszystko tak, jak był zostawił. Z tą chyba różnicą, że węgły pokrzywiły się nieco, a ściany wydawały się niższe, bo osiadły i zasunęły się w ziemię. Dwór składał się z ogromnej sieni, dwóch obszernych izb z komorami i z kuchni. W izbach były okna z błon, na środku zaś każdej ognisko w ulepionej z gliny podłodze, z którego dym wychodził przez szpary w pułapie. Pułap ów, czarny zupełnie, Bywał za lepszych czasów zarazem i wędlarnią. Na kołach bowiem powbijanych w belki wieszano wówczas szynki wieprzowe, dzicze, niedźwiedzie i łosie, cąbry jelenie i sarnie, grzbiety wołowe i całe zwoje kiełbas. W Bogdańcu jednak haki były teraz puste, jak również i półki biegnące wzdłuż ścian. Na których po innych dworach ustawiano misy cynowe i gliniane. Tylko ściany pod półkami nie wydawały się już zbyt nagie. Zbyszko bowiem kazał ludziom porozwieszać na nich pancerze, hełmy, miecze krótkie i długie, a dalej oszczepy, widły, kusze, kopie rycerskie, wreszcie tarcze i topory i kropierza na konie. Broń czerniała od takiego rozwieszania w dymie, i trzeba było często ją czyścić, ale za to była wszystka pod ręką, i w dodatku czerw nie toczył drzewa w kopiach, kuszach i toporzyskach. Szaty kosztowne kazał troskliwy Maćko poprzenosić do komory, w której sypiał. W przednich izbach były też w pobliżu błoniastych okien stoły zbite z sosnowych desek i takież ławy na których panowie zasiadali wraz z czeladzią do jadła. Ludziom odwykłym przez długie lata wojny od wygód nie trzeba było wiele. W Bogdańcu jednak brakło chleba, mąki i różnych innych zapasów, a zwłaszcza statków. Chłopi poznosili co mogli. Liczył głównie Maćko na to, że jako bywa w takich razach, przyjdą mu w pomoc sąsiedzi. I rzeczywiście nie omylił się, przynajmniej co do Zycha ze Zgorzelic. Drugiego dnia po przyjeździe siedział właśnie stary na kłodzie przed domem, chcąc użyć pięknej jesiennej pogody, gdy na dziedziniec zajechała na tym samym wronym koniu Jagienka. Czeladnik, który drzewo rąbał koło płota, chciał jej do zsiadania pomóc, lecz ona, zeskoczywszy, w jednej chwili na ziemię zbliżyła się do Maćka, zdyszana nieco od prędkiej jazdy i zarumieniona jak jabłuszko. Niech będzie pochwalony. Przyjechałam pokłonić się wam od tatula i zapytać o zdrowie. Nie gorzej niż było w drodze, odrzekł Maćko. Człek się przynajmniej wyspał na własnych śmieciach. Ale niewygodę musicie mieć wielką, a choremu potrzeba starunku. Twarde, my, chłopy, już ci z początku nie ma wygód, ale nie ma i głodu. Kazali im zarżnąć wołu i dwie owce, mięsa jest dość. Poznosiły też baby trochę mąki i jaj, ale tego mało. A już najgorzej, statków nam brak. Bo ja kazałam wyładzić dwa wozy. Na jednym idą dwie pościele i statki, a na drugim spyża różna. Są placki i mąka, i słonina, i suszone grzyby, jest beczułeczka piwa, a druga miodu. I co tam było w domu ze wszystkiego po trochu? Maćko, który rad był zawsze z każdego przybytku w domu, wyciągnął rękę, pogładził jagienkę po głowie i rzekł Bóg zapłać tobie i twojemu rodzicowi. Jak się zagospodarujem, to oddamy. Bog dajże was, a czy to my Niemce, żeśmy mieli odbierać to, co dajem? No, to jeszcze bardziej Bóg wam zapłać. Powiadał o tobie rodzic jakaś gospodarna. Toś ty całymi zgorzelicami bez rok rządziła? Ano, jak wam będzie czego więcej potrzeba, to kogo przyślijcie, jeno takiego, co by wiedział, czego trzeba, bo to czasem głupi jak i sługa przyjedzie i nie wie, po co go przysłali. Tu Jagienka poczęła się nieco oglądać, a Maćko spostrzegłszy to, uśmiechnął się i zapytał: Za kimże się oglądasz? Nie oglądam się za nikim. Przyśle Zbyszka. Niech za mnie tobie i Zychowi podziękuję. Udał ci się Zbyszko, co? A, nie patrzyłam. To że mu się teraz, bo ci właśnie nadchodzi. Jakoż Zbyszko nadchodził rzeczywiście od wodopoju i ujrzawszy Jagienkę, przyspieszył kroku. Ubrany był w włosi kubrak i okrągłą pilśniową myckę, taką, jakich używano pod hełmy. Włosy miał bez pątlika, obcięte równo nad brwiami, a po bokach spływające w złotych zwojach na ramiona. I zbliżał się szybko, rosły, chorzy, do giermka z wielkiego domu zupełnie podobny. Jagienka odwróciła się całkiem do maćka, aby przez to okazać, że tylko do niego przyjechała, lecz Zbyszko przywitał ją wesoło, a następnie wziąwszy jej rękę, podniósł ją do ust mimo oporu dziewczyny. Czemu mnie w rękę całujesz? Spytała: Czy to jak ksiądz? Nie brońcie się, to taki zwyczaj, a choćby cię i w drugą pocałował za to, coś przywiozła. Wtrącił maćko: Nie byłoby nadto. – Co zaś przywiozła? – zapytał Zbyszko, rozglądając się po dziedzińcu, nie widząc nic więcej prócz wronego konia, który stał przywiązany do palika. – Wozy jeszcze nie nadeszły, ale przyjdą – odpowiedziała Jagienka. Maćko począł wymieniać, co przywiozła, niczego nie opuszczając. Gdy zaś wspomniał o dwóch pościelach, Zbyszko rzekł – ja tam rad i na żubrowej skórze przylegam, ale dziękuję wam, żeście i o mnie pomyśleli. – To nie ja, tatulo – Odrzekła czerwieniąc się dziewczyna. Jeśli wolicie na skórze, to niewoli nie ma. Wolę, na czym wypadnie. Bywało nieraz w polu, po bitwie, to się sypiało i z zabitym krzyżakiem pod głową. Alboście to zabili kiedy krzyżaka? Pewno, że nie. Zbyszko, zamiast odpowiedzieć, począł się śmiać. Maćko zaś zawołał: Bójże się Boga, dziewczyno. Ty to jego nie znasz. Nic ci on innego nie czynił, jeno w Niemców bił, aże grzmiało. Na kopie, na topory, do wszystkiego gotów, a jak Niemca zdala dala dopatrzy, to choć go na powrozie trzymaj, tak się do niego rwie. W Krakowie chciał nawet w posła Lichtensteina bić, za co mało mu głowy nie ucieli. Taki to chłop. I o fryzach dwóch ci opowiem, po których wzięliśmy poczet i łup tak godny, że za połowę tego można by Bogdaniec wykupić. Tłumacko ją opowiadać o pojedynku z Fryzyjczykami, a następnie o innych przygodach, jakie się im przytrafiały, i czynach, jakich dokonali. Potykali się przecież z Zamurów i w otwartym polu z największymi rycerzami, jacy w cudzoziemskich krajach żyją. Bili w Niemców, bili we Francuzów, Bili w Angielczyków i w Burgundów. Bywali w zaciekłych wirach bitew, że z koni z ludzi, ze zbroi, z Niemców i piór czynił się jakoby jeden kłąb. A czego to oni przy tym nie widzieli? Widzieli krzyżackie zamki z czerwonej cegły, litewskie grodźce drewniane i kościoły, jakich koło Bogdańca nie ma, i miasta, i srogie puszcze, w których nocami kwiliły powypędzane ze świątyń litewskie bożeczki i różne, różne cuda. Wszędzie zaś, gdzie do bitki przyszło, Zbyszko naprzedzie, tak, że dziwowali mu się najwięksi rycerze. Jagienka, przysiadłszy na kłodzie obok Maćka, słuchała z otwartymi ustami tego opowiadania, kręcąc głową, jakby ją miała na śrubkach, to w stronę Maćka, to w stronę Zbyszka i spoglądając na młodego rycerza z coraz większym podziwem. Wreszcie, gdy Maćko skończył, westchnęła i rzekła Bóg daj się to chłopakiem urodzić. Lecz Zbyszko, który przez czas opowiadania przyglądał się jej również bacznie, myślał w tej chwili widocznie o czym innym, gdyż niespodzianie rzekł Ale też z was kraśna dziewka. Jagienka zaś odrzekła na wpół z niechęcią, a na wpół ze smutkiem. Widzieliście wy kraśniejsze ode mnie. Zbyszko jednak mógł bez kłamstwa odpowiedzieć jej, że wiele takich nie widział, gdyż od Jagienki bił po prostu blask zdrowia, młodości i siły. Stary opad nie próżno mawiał o niej, że wygląda jak na wpół kalina, wpół sosenka. Wszystko w niej było piękne i wysmukła postawa, i szerokie ramiona, i piersi jak ze skały wykute, i czerwone usta, i modre oczki, bystro patrzące. Była też przybrana staranniej niż poprzednio w lesie na łowach. Na szyi miała kraśne baciorki, korzuszek otwarty na przodzie, kryty zielonym suknem, spódnice z samodziałów prążki i nowe buty. Nawet stary Maćko zauważył ten piękny strój i popatrzywszy na nią przez chwilę, zapytał: A czemuś to się tak przybrała jako na odpust? Lecz ona, zamiast odpowiedzieć, poczęła wołać: Idą wozy, idą. Jakoż gdy wozy zajechały, skoczyła ku nim, a za nią poszedł Zbyszko. Wyładowanie trwało aż do zachodu słońca, ku wielkiemu zadowoleniu Maćka, który każdą rzecz osobna oglądał i za każdą wysławiał Jagienkę. Mrok też już zapadał zupełny, gdy dziewczyna poczęła się zabierać do domu. Przy wsiadaniu na koń Zbyszko chwycił ją nagle w pół i nim zdążyła słowo wymówić, podniósł ją w górę i posadził na kulbakę. Wówczas zarumieniła się jak zorza i zwróciwszy ku niemu twarz, rzekła przytłumionym nieco głosem –– Mocarny z was pachołek! On zaś, niedojrzawszy jej rumieńców i zmieszania z powodu ciemności, roześmiał się i zapytał – a nie boicie się zwierza, już zaraz noc. Jest na wozie oszczep. Podajcie mi go. Zbyszko poszedł do wozu, wyjął oszczep i wręczył go Jagience. Bądźcie zdrowi, bądźcie zdrowi, Bóg wam zapłać. Przyjadę jutro, albo pojutrze do zgorzelic pokłonić się Zychowi i wam za sąsiedzką uczynność. Przyjeżdżajcie, radzi będziemy. Wiśta. I ruszywszy koniem, znikła po chwili w przydrożnych krzach. Zbyszko wrócił do stryja. Czas wam do izby wracać. Lecz Maćko odrzekł, nie ruszając się z kłody. Hej, co za dziewczyna, a że podwórze od niej pojaśniało. Bo pewnie. Nastała chwila milczenia. Maćko zdawał się o czymś rozmyślać, patrząc w ukazujące się gwiazdy, po czym znów rzekł jakby sam do siebie. I przyszczypne to i gospodarne, choć nie ma więcej nad piętnaście roków. Ano, rzekł Zbyszko, stary Zych miłuje ją też jak oko w głowie. I mówił, że moczy doły za nią pójdą, a tam jest w łęgach statko świeżo zeźrebięty. W borach moczydłowskich ponoś okrutne bagna, ale żeremia bobrowe w nich są. I znów nastało milczenie. Maćko spoglądał czas jakiś z ukosa na Zbyszka, a wreszcie spytał. — Cóżś się tak zapamiętał? O czym rozmyślasz? — Bo, widzicie, po tak mi się Danuśka przypomniała, a że mnie coś w sercu zabolało. — Chodźmy do izby — rzekł na to stary — Późno już. I wstawszy z trudem, wsparł się na Zbyszku, który odprowadził go do komory. Zbyszko pojechał jednak zaraz na do Zgorzelic, albowiem Maćko bardzo o to przynaglał. Wymógł również na bratanku, by wziął z sobą dla okazałości dwóch pachołków i przybrał się jak najpiękniej, aby w ten sposób cześć Zychowi wyrządzić i należytą wdzięczność mu okazać. Zbyszko ustąpił i pojechał wystrojony jak na wesele w tę samą zdobyczną jakę z białego atłasu, oprzytą złotą frędzlą i zahaftowaną w złote gryfy. Zych przyjął go z otwartymi ramionami, radością i ześpiewaniem. Jagienka zaś, wszedłszy na próg izby, stanęła jak wryta i omal nie upuściła łagiewki z winem na widok młodziana. Myślała bowiem, że królewicz jaki przyjechał. Straciła też od razu śmiałość i siedziała w milczeniu, przecierając tylko kiedy niekiedy oczy, jak gdyby się chciała ze snu obudzić. Zbyszko, któremu brakło doświadczenia, myślał, że z niewiadomych mu przyczyn nie rada go widzi. Rozmawiał więc tylko z zychem, sławiąc jego sąsiedzką hojność i podziwiając dwór z Gorzelicki, który rzeczywiście w niczym nie był od Bogdanieckiego podobny. Wszędzie znać tu było dostatek i zasobność izbach były okna z szybami z rogu, ze struganego cienko i tak wygładzonego, że był prawie jak szkło przeźroczysty. Nie było ognisk na środku izb, tylko wielkie kominy z okapami po rogach podłoga była z modrzewiowych desek, czysto umytych, na ścianach zbroje i mnóstwo mis błyszczących jak słońca oraz pięknie wyciętych łyżników z szeregami łyżek, z których dwie były ze srebra. Gdzie niegdzie wisiały też makatki, złupione w wojnach lub nabyte od wędrownych kupców. Pod stołami leżały olbrzymie, płowe skóry turze, a takoż żubrze i dzicze. Zych z chęcią pokazywał swoje bogactwa, mówiąc co chwila, że to jagienkowe gospodarowanie. Zaprowadził także Zbyszka do alkierza, pachnącego całkiem żywicą i miętą, w którym u pułapu wisiały całe pęki skór wilczych, lisich, kunich i bobrowych. Pokazał mu sernik, skład wosku i miodu, beczki z mąką, składy sucharów, konopi i suszonych grzybów. Wziął go następnie do śpiżów, obór, stajen i chlewów do szop, w których były wozy, sprzęty myśliwskie, sieci i tak olśnił oczy jego dostatkiem, że Zbyszko wróciwszy na wieczerze nie mógł utrzymać w sobie podziwu. Żyć nie umierać w waszych zgorzelicach, rzekł. W Moczydołach wezmała takie same porządki, odrzekł Zych. Pamiętasz Moczydoły? To przecieku Bogdańcowi. Drzewiej wadził się nawet nasi ojce o granice i zapowiedzi sobie posyłali nabitki, ale ja ta nie będę się wadził. Tu trącił się ze Zbyszkiem kubkiem miodu i zapytał. A może byś chciał sobie coś zaśpiewać? Nie, rzekł Zbyszko. Ciekawie was słucham. „Z Zgorzelice widzisz, wezmą niedźwiadki, byle się jeno kiedyś o nie nie podarli. Jakie niedźwiadki? Ano chłopaki, Jagienkowi bracia. Hej, nie będą potrzebowali łapy przez zimę ssać. A nie, ale i Jagience w moczy dołach sperki w gębie nie zabraknie. Pewnikiem. A czemu nie jesz i nie pijesz? Jagienka, nalej i jemu i mnie. Jem i piję jako mogę. Jak nie będziesz mógł, to się odpasz. Piękny pas. Wy też na Litwie musieliście wziąć łup godny? Nie narzekamy, odrzekł Zbyszko, korzystając ze sposobności, aby okazać, że i dziedzice Bogdańca nie byle w Łodyczkowie. Część łupów przydaliśmy w Krakowie i wzięliśmy czterdzieści grzywian srebra. Bój się Boga, toż za to można kupić wieś. Bo była jedna zbroja mediolańska, którą stryjko spodziewający się śmierci sprzedał, a to wiecie. Wiem, no, to warto na Litwę iść. Ja swego czasu chciałem, alem się bojał. Czego? Krzyżaków? E, kto by się ta ich bał? Póki cię nie zabiją, to czegóż się bać, a jak cię zabiją, to już i nie czas na strach. Bojałem się onych pogańskich bożków, czyli diabłów. Po lasach to podobno tego jak mrowia. A gdzież mają siedzieć, kiedy im bożnice popalili? Dawni mieli dostatek, a teraz jeno grzybami i mrówkami żyją. Widziałeś też ich? Ja sam nie widziałem, ale słyszałem, że ludzie widzieli. Wysunie ta po niektóry kosmatą łapinę i zza drzewa potrząsa nią, żeby mu co dać. Powiadali to samo Maćko, odzywała się Jagienka. A jakże prawił ci i mnie o tym w drodze, dodał Zych. No, nie dziwota, przecie i u nas, choć kraj dawno chrześcijański, czasem się coś po bajorach śmieje, a i w domu, choć księża o to krzyczą, lepiej zawsze skrzatą miskę zjadłem na noc ostawić, bo inaczej tak ci skrobią w ściany, że i oka nie zmrużysz. Jagienka, postaw po córuchno pod progiem miskę. Jagienka wzięła glinianą miskę pełną klusków z serem i postawiła ją pod progiem. Zych zaś rzekł. Księża krzyczą, pomstują. Panu Jezusowi przecie przez trochę klusków chwały nie ubędzie, a skrzad byle był syt i życzliwy, to i od ognia, i od złodzieja ustrzeże. Po czym zwrócił się do Zbyszka. Ale może byś się odpasał i trochę sobie zaśpiewał. Zaśpiewajcie wy, bo już widzę, że z dawna macie ochotę. Ale może panna Jagienka zaśpiewa? Będziem po kolei śpiewali, zawołał uradowany Zych. Jest też w domu pachołek, który nam do wtóru na drewnianej fujarce zapiska. Wołać pachołka! Zawołano pachołka, który siadł na zydlu i włożywszy piszczkę w usta, a następnie rozstawiwszy na niej palce, ją spoglądać po obecnych, czekając, komu ma zawtórować. Oni zaś poczęli się sprzeczać, nikt bowiem nie chciał być pierwszy. Kazał wreszcie z ich dać przykład Jagience, więc Jagienka, chociaż bardzo jej było wstyd Zbyszka, wstała z ławy, włożyła ręce po fartuch i poczęła. Gdybym ci ja miała skrzydłeczka jak gąska, poleciałabym ja za Jaśkiem do śląska. Zbyszko otworzył naprzód szeroko oczy, po czym zerwał się na równe nogi i zawołał wielkim głosem: A wy skąd to umiecie śpiewać? Jagienka spojrzała na niego ze zdumieniem. Przecie to wszyscy śpiewają, co wam? Zygzaś, który sądził, że Zbyszko podpił, zwrócił ku niemu rozradowaną twarz i rzekł: Odpasz się, zaraz ci ulży. Lecz Zbyszko stał przez chwilę zmieniącą się twarzą, po czym opanowawszy wzruszenie, ozwał się do Jagienki: Przepraszam was, coś mi się niespodzianie przypomniało. Śpiewajcie dalej. A może wam smutno słuchać? Ej, gdzie tam? odrzekł, drgającym głosem. Słuchałbym tego przez całą noc. To rzekł, rzekłszy, siadł i zakrywszy dłonią brwi, umilkł, nie chcąc żadnego słowa uronić. Jagienka zaśpiewała drugą zwrotkę, lecz skończywszy ją, spostrzegła wielką łzę, staczającą się po palcach zbyszkowej dłoni. Wówczas przysunęła się żywo ku niemu i siadłszy obok, poczęła go trącać łokciem. No, co wam? Nie chcę byście płakali, mówcie, co wam jest! Nic, nic, odrzekł z westchnieniem zbyszko. Siła by gadać. Co było, to przeszło. Już mi weselej. – A może byście się wina słodkiego napili? Pociwa dziewka, zawołał zych. Czemu to mówicie sobie wy? Mów mu zbyszku, a ty, jagienko, znacie się przecie od małości. Poczem zwrócił się do córki. Że cię tam ongi sprał, to nic. Ninie tego nie uczyni. – Nie uczynię – rzekł wesoło Zbyszko. – Niechże mnie ona za to teraz spierze, jeśli jej wola. Na to Jagienka, chcąc go do reszty rozweselić, złożyła dłoń w piąstkę i śmiejąc się, poczęła udawać, że bije Zbyszka. – A masz ci na mój rozbity nos, a masz, a masz! – Wina – zawołał rozochocony dziedzic zgorzelic – Jagienka skoczyła do komory i po chwili wyniosła kamionkę z winem, dwa kubki piękne, wygniatane w srebrne kwiaty, roboty wrocławskich złotników i parę gomułek z daleka pachnących. Zycha, mającego już w głowie, rozczulił ten widok zupełnie, więc przygarnął do siebie kamionkę, przycisnął ją do łona i sądząc widocznie, że to Jagienka, począł mówić – Oj, co ruchno ty moja, oj niebogo sieroto, co ja, biedny chudzina, w zgorzelicach pocznę, jak mi cię zabiorą, co ja pocznę, a trzeją będzie nie za długo dać – zawołał Zbyszko. Zych zaś w mgnieniu oka z rozczulenia przeszedł do śmiechu. <śmiech> – A dziewce piętnaście roków i już ją do chłopów ciągnie. Już jak któregoś choć z daleka uwidzi, to aże kolanem o kolano trze. – Tatusiu, bo sobie pójdę – rzekła Jagienka. – Nie chodź, dobrze z tobą. Po czym ją mrugać tajemniczo na Zbyszka. Zajeżdża ich tu dwóch. Jeden młody wilk, syn starego wilka z Brzozowej, a drugi Cztan z Drogowa – żeby cię tu zastali, zaraz by cię wzięli na cię zgrzytać, jako i na się wzajem zgrzytają. Owa! rzekł Zbyszko. Po czym zwrócił się do Jagienki i mówiąc jej, ty wedle polecenia Zycha, zapytał, a ty którego wolisz? Żadnego. Wilk, sierdzisty pachołek, zauważył Zych. Niech w inną stronę wyje. A cztan? Jagienka poczęła się śmiać. Cztan? mówiła, zwracając się do Zbyszka. Takie ci ma kudły na gębie jak cap, że mu oczu nie widać, i sadła tyle na nim co na niedźwiedziu. A Zbyszko uderzył się w głowę, jakby coś sobie nagle przypominając, i rzekł: Ale kiedyście tacy dobrzy, to was jeszcze o jedną rzecz poproszę. Nie ma też u was w domu niedźwiedziego sadła, bo strojkowi na lek potrzebne, a w bogdańcu nie mogłem dopytać. Było, rzekła Jagienka ale chłopaki nadwór wynieśli do smarowania łuków i psi do szczętu zjedli. Bodajże to. Nic nie ostało? Do czysta wylizane. Heh, to nie ma innej rady. Jeno trzeba będzie w boru poszukać. Uczyńcie obławę, bo niedźwiedzi nie brak, a jeśli myśliwego sprzętu chcecie, to damy. Gdzie mi tam czekać? Pójdę na noc pod barcie. Weźcie z pięciu naroczników. Są między nimi chłopy sprawne. Nie będę kupą chodził, bo jeszcze mi zwierza spłoszą. To jakże, z kuszą pójdziecie? A co bym z kuszą w boru po ciemku zrobił? Miesiąc teraz przy świeci. Wezmę widły z zadziorami, topór dobry i pójdę jutro sam. Jagienka umilkła na chwilę, po czym w twarzy jej odbił się niepokój. Poszedł od nas łońskiego roku, rzekła, myśliwiec bezduch i niedźwiedź go rozdarł. Zawsze to jest nieprzezpieczna rzecz, bo on, jak samego człowieka w nocy uwidzi, a tym bardziej przy barciach, to zaraz na zadnie łapy staje. Żeby uciekał, to by się go nie dostało, odrzekł Zbyszko. Tymczasem zych, który się był zdrzemną, zbudził się nagle i począł śpiewać. A ty, Kuba, od roboty, a ja, Maciek, od ochoty. Idźcie rano, z sochą w pole, a jaska się w wolę. Chodź, chodź! Po czym do Zbyszka: Wiesz, jest ich dwóch: wilk z brzozowej i Cztan z rogowa. A ty, lecz Jagienka bojąc się, żeby z Zych nie powiedział czegoś nadto, zbliżyła się szybko do Zbyszka i jęła wypytywać: I kiedy pójdziesz jutro? Jutro po zachodzie słońca. A do których barci? Do naszych, do bogdańskich, niedaleko od waszych kopców, wedle radzikowego błota. Powiadali mi, że tam o się łatwo.